Jeżeli chodzi o nękanie, no to muszę o to zapytać. Twój brat no wstawił storkę, że ma bana przez ciebie, tak samo jak i P Z i, i Gocha.
No to nie wiem. Jeżeli chodzi o brata, ja z bratem walczyć nie będę, ale ja nikogo nie blokowałem.
Nie, nie, nie o to pytałem w ogóle.
Brata nie, a jeżeli chodzi o P Z-a, no to on wstawił relację na TikToka, że zdradził, kiedy są zdjęcia robione do Prime'a i tam groził po prostu, że będzie zabawnie, czekamy na zdjęciach na długiej.
Okej. No właśnie, o to chciałem...
A tym bardziej przypomnę, że P Z rok temu mówił, że Natalia, moja dziewczyna łysa, że coś tam mu robiła. Co jest nieprawdą.
Czyli tutaj chodzi...
No i po co ma przyjeżdżać, kłócić się ze mną, jak mają po dwadzieścia widzów, ludzie oszukują na kasynach, grają w Polsce, nie za granicą.
Dobra, ale...
A po co mam, całe życie ich wybijałem, przyszedł z ulicy, stał się sławny, nie docenił, wypieli się na mnie i jeszcze chcą mnie doić, wyzywają, ciągle obrażają, a chcą jeszcze pieniądze ode mnie. Ja się od nich odcinam.
Dobra, Daniel, ale no to podsumujmy. Oni, ich tutaj nie ma dlaczego? Dlatego, że likowali informacje, czy dlatego, że grozili?
Nie, federacja też między innymi, menadżer się napożyczał, pracownika pewnego chciał tutaj załatwić, żeby zwolnili, ta osoba tutaj pracuje, no i ogólnie no groźby i, i te oszustwa, no i tyle. A że brat, y, prezes też proponował walkę, moja mama Natalia w życiu. Moja mama była u nas w górach tam y, na świętach normalnie, to była normalna relacja jak dziewczyna y, z teściową. No to też powiedziałem, że w życiu takiej walki nie będzie, ja z bratem też nie zawalczę, a to, że P Z odleciał, zaczął głupoty gadać, potem groźby, że na zdjęciach będzie nas, nie wiem, nękał, kurwa, nagrywał, prowokował, no to co to ma być? No nie robi się tak, no.
Okej, no to jeżeli chodzi o tutaj walki, to muszę poruszyć ten temat. Marianna Schreiber cię wezwała do walki.
No ła, no nie, no gdzie, no to żeby... No gdzie, no.
Nie przyjmiesz?
Uśmieszyłbym się, no co to w ogóle?
No słuchaj.
To nie jest, wiesz, jak te proporcje były walki, że kobieta taka, co trenuje boks z jakimś tam słabym facetem, no. No to nie wiem, czy ja taki słaby jestem, czy co?
Trzeba się Marianny zapytać, słuchaj.
Nie, no nie, nie wiem, no bym się zbłaźnił, nie chciałbym w życiu, nie. Ten kurwa jej taki, ten przydupas, ten jej taki rogacz, ten nie jej. On mnie kurde trochę ciekawi.
O którym mówisz?
No te, <laughs> ty co wy, z klepsydrą. Trochę mnie wkurzał, ale nie mogłem wejść na panel, więc się nie wtrącam.
Okej, okej.
Yy, ale ten, no mnie wkurza, he?
No właśnie, jeżeli mówisz, że... Bo mówisz, że Marianna trochę za mocna by była na ciebie, tak? Dobrze zrozumiałem?
No gdzie kobietę, no o to mi chodzi. No ja nie jestem to, co jest, o to mi chodzi, gość.
A, okej. Myślałem, że chodzi ci o to, że ona trenuje i że jest silna bardzo.
Nie, nie jest silna, no dostała, biła się w Klaudzie, dostała w ryj, od razu zrezygnowała. Ona jest na jeden strzał, myślę, że Natalia ją trafi. Yy, plan ma Natalka z trenerem. Silna góralka, napierdala się, nie, nie odpuszcza. Ja się potrafię z nią trzy cztery godziny kłócić, no nie odpuszczasz, kurwa.
Myślałem, że powiesz bić i mówię, co ty mówisz?
Nie, no bez przesady, nie? Kłócimy się, krzyczymy, nie? Siema, siema. Do zobaczenia pewnie.